Mamy tutaj kolejne auto, które było w podobnej sytuacji jak Range, stało troszkę na parkingu policyjnym, aczkolwiek no już zostało zwolnione i trafia do mnie. Co my tu mamy? To jest dwa tysiące czwarty bodajże albo piąty rok. Poliftowe B M W E sześćdziesiąt sześć, nie pięć, jest sześć, bo to jest long, wersja long. Patrzcie, jakie tu są drzwi. Praktycznie auto jest w full wypasie, nie licząc tego, że nie ma tylnych e, siedzeń elektrycznych. Grzanie, klimatyzowane fotele, masaże, wszystko, także zajebiście. Z zewnątrz go trzeba troszkę doprowadzić do ładu, no i tam ciut pod maską coś tam się leje i też trzeba będzie zrobić, dlatego zabieramy go też na lawecie. Co wam muszę powiedzieć, no to to, że fura troszkę przekroczyła budżet. No co prawda dogadywałem się na dziesięć koła, ale tutaj przyjęliśmy troszkę tak, że fura kosztowała dziesięć, a te części, które dostaję, czyli drzwi, maska, błotnik i tak dalej, no to kosztują y, czwórkę, więc y, auto czternaście tysięcy, tak jak stoi. Y, raczej auto dziesięć, części cztery. <laughs> Jest to V osiem cztery osiem litra, prawie pięciolitrowe wolno ssące V osiem, czyli więcej niż mam w M trzy. W M trzy jest cztery zero, tutaj jest cztery osiem. W gazie, w gazie, więc będzie ekonomicznie, bo plan jest, żeby tu jeszcze wsadzić hak i będziemy tutaj tyrać przyczepy ile wlezie. To B M W zadebiutowało w dwa tysiące pierwszym roku i wersja przed liftingiem stworzona przez Chrisa Bangla została uznana za najbrzydszy <laughs> samochód, jaki powstał w tamtym okresie. Co prawda już coraz większość jest takich pasjonatów, którym się zaczyna tamten przedlift podobać. Ja na początku też myślałem o tym, żeby kupić przedlift, no bo budżet był jaki był. No ale że się udało znaleźć to, no to myślę, że, że zrobiliśmy całkiem dobry zakup, aczkolwiek jak już wiecie, przy E czterdzieści sześć i przy reszcie moich projektów, u mnie dobry zakup czasami kończy się bardzo złym zakupem. No widzicie, na desce mamy choinkę, trzeba będzie podpiąć kompa i zobaczyć. Niestety tutaj większość rzeczy jest na światłowodzie, e, więc trzeba będzie dość dobrze szukać, zdiagnozować, żeby nie wymienić połowy auta, a okaże się, że to jest jedna pierdoła. Z rzeczy blacharskich, lakierniczych, no to tutaj mamy błotniczek, oczywiście drzwi do wymiany, kolejne drzwi do wymiany. No tutaj tego nie wymienimy, trzeba to będzie wziąć, wyciągnąć i polakierować. Z drugiej strony tutaj też mamy małą wgniotkę. Klapa jest tu hydrauliczna. To nie jest pneumatyczna, tylko jakieś hydra-, hydrauliczna jest podobno. Tam są jakieś zbiorniki z płynem hydraulicznym, więc trzeba będzie to rozebrać, cały bagażnik, sprawdzić po prostu, uzupełnić i być może to będzie działać. Jedna rzecz fajna, która jest, to dociągi, które nawet przy tych drzwiach działają, więc fajnie. <laughs> Okazuje się, że tak naprawdę z części, które otrzymaliśmy, będą nadawać się chyba tylko przednie drzwi, bo błotnik jest <laughs> trochę w średnim stanie, a tylnie drzwi są od wersji E sześć pięć, czyli nie od wersji long, także Chciałbym Was serdecznie zapoznać z partnerem dzisiejszego odcinka, którym jest CarVertical. Na słowo kempson będziecie mieli trzydzieści procent zniżki na zakup raportu, w którym możecie, możecie się przekonać, czy wasze auto, waszego znajomego lub też auto, które zamierzacie kupić, miało pewne przygody lub też nie. Różnie to bywa, handlarze czasami coś ukrywają, sprzedawcy prywatni czasem również. Tutaj pokażę Wam przykładowy raport i zobaczycie w nim, co możecie się dowiedzieć.
Tym razem dla nowej siódemki, a w zasadzie poprzedniego modelu, w którym możemy sobie znaleźć dość ładne zdjęcia. Zobaczymy, jak fura była wcześniej uszkodzona oraz jak wygląda aktualnie. Tutaj oczywiście mamy status przebiegu, wygląda wszystko ok, ale jak zjedziemy sobie na dół, to mamy informację o szkodach, które zostały poczynione w dwa tysiące dziewiętnastym roku. No i opiewają na dość sporą sumkę dwieście czterdzieści tysięcy praktycznie, także no trzeba by tu było dość mocno sprawdzić to auto i uważać na niego, bo jednak troszkę tych szkód było. Później też jeszcze była jakaś kolejna szkoda i kolejna i jeszcze kolejna, także no auto z pięć razy bite to może być dobra mina tak zwana, a z raportu wynika, że ono już jest na terenach Europy. Także uważajcie, sprawdzajcie raporty.
Linka oczywiście do kodu rabatowego, jak i do strony zostawiam Wam w opisie i przypiętym komentarzu. Tutaj są z reguły dwie puszki, no to tutaj mamy spawaną rułę, która <laughs> pomija cały tłumik. Ja ogólnie kupując to auto już wiedziałem, że będę pozbywał się tylnej puszki, bo tak naprawdę wystarczy pozbyć się tylnią, tylnej puszki, już mamy zajebisty dźwięk, który zaraz w sumie usłyszycie, bo wam odpalimy to. Z tej strony na szczęście, na szczęście ta strona jest całkiem niezła. Auto, tak jak wam mówiłem wcześniej, jest praktycznie na fullu, nie licząc tylnej kanapy. Mamy nawet, patrzcie, roletki, także jest ogólnie zajebiście, mamy szyberdach. Padł pomysł, żeby tego auta nie poprawiać lakierniczo, raczej porobić, wiadomo, powyciągać wgniotki, porobić ryski, ale później go okleić, czyli w sumie tak jak tutaj mam we czterdziestej szóstce, bo była doprowadzona do stanu idealnego, jednak no była matowa, nie była lakierowana i została oklejona. Swoją drogą mamy tutaj, nie wiem z czego to są felgi, ale to jest w ogóle hit, bo tutaj rozmiar jest dwadzieścia dwa cale. Patrzcie w ogóle, jaki tu mamy wyjebany dystans. No jest to dość spory rozmiar, wydaje mi się, że te felgi zmienimy, bo dwudziestki dwójki to jest naprawdę, naprawdę grubo. Oczywiście lampa do wymiany, znaczy być może nie lampa, bo w sumie pęknięty jest tylko klosz, więc tak naprawdę wydaje mi się, że wymienimy klosze w jednej i w drugiej i powinno nam to załatwić sprawę. Zderzak chyba da się uratować, bo wszystkie w sumie tutaj klipsy są, on wypadł jedynie, tutaj by trzeba było go jedynie wzmocnić i chyba byłby do odratowania. Oczywiście zaległy nam się w środku mrówki, bo ktoś <laughs> zostawił kole. Jest tu masa, masa takich drobiazgów, którymi, którymi trzeba będzie się zająć.
Co się stało?
Patrz, jak zamontowane lusterko.
La, lataśma.
Lataśma, no. No i dobrze, ta furka musi być nieco szybciej zrobiona, także wskakujemy w ciuchy robocze i zabieramy się za robotę. Chyba magiel do wyjęcia. <laughs> Kur... Tu w ogóle ktoś zrobił spas na, na milimetry. Patrzcie, jak to siedzi względem Amora. trzy centymetry jest wyższe to koło niż yy, powinno być docelowo, dlatego wszystko jest poobcierane i tak dalej. No może to komuś się podobało, może to wyglądało nawet fajnie, niektórym się to na pewno będzie podobać, ale no to koło zdecydowanie jest za duże i raczej włożymy tutaj coś takiego bardziej subtelnego. Co do zawiasu to zmieniamy, będziemy zmieniać zawias, no bo to w stanie jest, bym powiedział, agonalnym. Dajcie znać, czy robimy tutaj air-ride, czy robimy tutaj gwintowany zawias. I dobrze, zderzak mamy zdjęty. Jak na razie wygląda to całkiem nieźle, szczerze mówiąc. Myślałem, że będzie gorzej, ale wszystkie wiązki, wszystkie kable są, także z tego się cieszę. Teraz ściągamy błotnik, zobaczymy, jak to miejsce wygląda. Mam nadzieję, że nie będzie wymagał ingerencji blacharskiej, bo wtedy <laughs> będziemy mieli turbo pro- problem. Uuu, jakiś sportowy filtr tutaj ktoś rzucił. Ohoho. No i dobrze, mamy lampę wyjętą i jest klej chyba i klipsy. Raz, dwa. A strasznie dużo klipsów. Ale dobrze, patrzcie, jednak tutaj na szczęście lampa zostanie raczej uratowana, bo został uszkodzony tylko, tylko klosz tu wewnątrz, nic nie jest uszkodzone. No i tak pamiętajcie, że warto sobie niektóre elementy od razu skręcać z powrotem, żeby później nawet jak trzeba je będzie rozkręcić ponownie, no to już przynajmniej wiecie gdzie, skąd, jak i gdzie jakaś śrubka była. No tak jak porozkręcacie wszystko, to później może być różnie. Niestety, jak to bywa czasami, no tutaj jedna śrubka się omyła, tutaj też się omyła, także musimy wjechać ze szlifierką, ściągamy zaraz koło, rozcinamy i próbujemy śrubokrętem płaskim, jak się nie uda, to trzeba będzie zeszlifować całkiem. Co ten błotnik jest zanitowany? Co ty B M W gadasz? Teraz możemy wyciągać. Oryginał, nieruszane, A S O. Wątpię, żeby to ktoś nitował, jakby to miał naprawiać. E, no. Może by to wyklepał. No, lekki wyciek mamy. Ale, o, tam z góry. No, to spod dekla idzie. No dobrze, dekiel to nie problem. Błotnik mamy zdjęty, lampy mamy zdjęte. Drzwi pojechały już do lakiernika, udało mi się kupić od Longa, więc już wszystko jest praktycznie tam, gdzie być powinno. A ja teraz <laughs> zabieram się oczywiście za silnik, czyli to, co wam mówiłem wcześniej. Będę musiał ściągnąć oba, oba, obie pokrywy Zaworów. No i patrzcie tutaj, no troszkę tu się leje, no widać, że ewidentnie z góry. Mam nadzieję, że tutaj tam są o-ringi dobre, bo nie chce mi się tego rozbierać raczej w przyszłości. I tak trzeba będzie pewnie wyjechać z całym silnikiem <laughs> i zrobić mu porządny serwis wszystkich o-ringów, kółek, pasków i tak dalej, bo póki co zrobimy tak, żeby to jeździło i nie lało się z tego silnika nie wiadomo jak i sprawdzimy później, skąd jest więcej tych wycieków. Ci, co znają mój kanał, mój ulubiony produkt, czyli Brake Cleaner. Jeszcze raz serdecznie zapraszam producenta takich cudów do współpracy, bo zużywam tego naprawdę dużo. Wymyjemy to sobie, raczej spłuczemy ten cały syf, bo nawet jak będziemy później to otwierać, to będzie lepiej, bo nic nam tam nie wpadnie chyba. Strasznie nieumiejętnie ktoś to poskładał tutaj, ktoś coś tutaj dłubał. No i te kable ewidentnie no nie idą tak jak powinny. No ale nic, to się uda nam się to poprawić na szczęście. Przy składaniu z powrotem. Ale jest ogólnie dramat. Nie ma co marudzić, auto za czternaście tysięcy. <laughs> No i tak, mamy oto pierwsze części, które do mnie dotarły. Tutaj nowe klosze, świece, czujnik, filtr, uszczelki. O, ta rura, która tam jest, widzieliście, że była taka troszkę y, usztukowana, no to mamy nóweczkę z zamiennika oczywiście, ale i tak była droga, bo chyba trzy stówki taka rura, a w A S O S siedem. No i tu mamy, patrzcie, komplet śrub, uszczelek. I tak ogólnie patrzcie to, tu mam taki patencik do rozklejania lamp. Nigdy z tego nie korzystałem, zobaczymy. Ogólnie jak chcecie rozklejać lampy, no to z reguły albo stosuje się do tego opalarkę, albo możecie włożyć do piekarnika. Ale tu są takie taśmy, w których tam jest jakiś drut, który się nagrzewa do odpowiedniej temperatury. Oblepiacie to w oku właśnie lampy, czyli tutaj gdzie jest klej i chcecie to rozkleić. No i podobno po jakichś dziesięciu minutach powinno się to dać w łatwy sposób zrobić. Zobaczymy, czy mi się uda poradzić z tymi, czy uda mi się poradzić z tymi lampami samemu, czy będę musiał płacić osiemset za jedną, ale <laughs> nie, na pewno, na pewno się uda, nie zapłacę tyle za rozklejenie i sklejenie lamp.
Are you sure about that?
Ty, jak kur... to ciepłe. A! No dobra, spróbujmy, zobaczmy, co tu się dzieje. O, mięciutkie, ale dalej idzie ciężko. Ja już wiem, czemu oni chcą osiemset złotych za lampę. Dobrze, że zainwestowałem w specjalny sprzęt. No nie jest to takie łatwe. Kurde ty. No nie no, coś tam się rozkleiło, ale... Nie no, myślę, że tak szybko to stykło? Dajmy temu jeszcze chwilę w takim razie, zobaczymy. No, albo ja mam dwie lewe ręce do tego, albo... <laughs> Ja nienawidzę robić takich głupich rzeczy. Jestem stworzony do wyższych celów. Nie, nie ma wata. Tamtej drugiej to się nawet nie podejmuje. No dobra, no przynajmniej wiem, że...
To się nie da.
Pewnie, drogi widzu, pamiętasz, jak wspominałem na początku, że to auto było tanie i że robię świetnie, świetne zakupy. Moje przewidywania okażą się chyba prawdziwe, bo auto było czternaście, a włożę tu pewnie drugie tyle. A można było kupić całe w ładnym stanie w miarę za dwadzieścia pięć. Dajcie znać, drodzy widzowie, czy robimy swapa tego silnika do waszego E czterdzieści sześć, a jeśli nie wiecie jeszcze, o czym mówię, no to zachęcam do przeczytania opisu tego filmu, w którym znajduje się link z informacją o właśnie E czterdzieści sześć dla was. Zrobimy ankietę. Zapraszam na Instagrama. <laughs> Uff, no i tak, dobrze, udało się to wyciągnąć. Jak widzieliście, nie było łatwo, a to dlatego, że ktoś tam oczywiście nawalił silikonu. Także no, robienie tego silnika jest ciężkie, a jeszcze bardziej ciężkie, jeśli ktoś coś już tu wcześniej dłubał i spierdolił. A ogólnie jest tu masę rzeczy, <laughs> które są nie tak. Tutaj już mamy odkręcone, także mam nadzieję, że ściągniemy tą kopułkę. Tam oczywiście śruba się nie chce odkręcić, bo ktoś za mocno dokręcił. Chyba trzeba będzie ją wyciąć. <laughs> Zobaczymy. Także lecimy dalej z tą częścią. No i patrzcie, proszę bardzo. Silikonek. Tragedia, trzeba to wszystko szczyścić, tu powinna być uszczelka. Tutaj jest o-ring i tu jest git, na szczęście, ale te o-ringi i tak wszystkie będą wymienione. Dobra. Pokrywa zdjęta, powiem wam, że no troszkę ciężej niż w M trójce, bo trzeba było tutaj jeszcze porozbierać troszkę, podciągnąć te kable wszystkie do góry. No ale mamy finalnie, wyszła nam pokrywa, tu mamy uszczeleczkę starą. Zobaczymy, czy to oryginalna, czy już ktoś zmieniał. No, już chyba zamienniczek, już tu ktoś coś dłubał, o, tu już też silikonowane było. No to się jakieś super, jakoś super chyba nie lało z tego silnika. Mogłem sobie to w zasadzie opuścić tą stronę. No nie, dobra, też się lało. Miałem też zmieniać tutaj te uszczelki od frontu, ale sobie to na razie odpuszczę, bo to jest dużo więcej rozkręcania, a po prostu nie zdążę, bo chciałbym to auto skończyć, żeby wyruszyć w pewną podróż, o której się prawdopodobnie dowiecie w następnym odcinku, albo jeszcze w kolejnym, o ile się to uda, bo jest tu wpyte roboty. No ale tutaj to jest najważniejsze, żeby to ogarnąć, tak naprawdę włożyć jakiś zderzak, cokolwiek, no to się raczej uda zrobić. Tutaj w ogóle ta pokrywa już była wymieniona, bo jest yy, z zamiennika, ale akurat dobrej jakości, więc spoko, ta raczej jest oryginalna. Więc w sumie nie wiem, po co ktoś zmieniał pokrywę, może przy demontażu mu się nie udało zdjąć. Tu teraz z tą stroną trzeba będzie powalczyć, ale to już będziecie widzieli na gotowo. Tymczasem być może się już nawet z wami żegnam i będziemy widzieć się w następnym odcinku, jak to auto odpala, no i gdzieś jedzie.